Witam wszystkich. Setki razy czytałem, słyszałem, jaki to trudny jest ARM, czy tam jak to woli ARM, a łatwy jest Arduino. To są wszystko mity, które głoszą osoby nie mające pojęcia o mikrokontrolerach. Nie znają ani AVR-ów, które głównie są stosowane w Arduino, ani ARM-ów. Coś tam liznęli jakiś temat, coś tam słyszeli i później opowiadają bzdury. Teraz pokażę, jak bardzo łatwo można napisać program migający diodą. Dużo prościej niż w Arduino. Właściwie to niewiele będziemy pisać, praktycznie nic. Nie będę opisywał instalacji środowiska, bo to nie są te czasy, to nie lata 90., że trzeba było za rączkę prowadzić. To chyba każdy potrafi ściągnąć sobie środowisko, zainstalować. Dostępne jest zarówno na Windows, jak i na Linuxa. Obsługuje się dokładnie tak samo na obu systemach. Tworzymy nowy projekt. Skorzystałem z płytki Discovery. Procesor, mikrokontroler ośmionóżkowy G031 J6M6. To jest najmniejsza dostępna obudowa w STM32, ale nie ma co go porównywać do na przykład tamtego Tiny 84 czy tam Tiny 84. Też dostępny w ośmionóżkowej obudowie, największy z całej tej rodziny, bo jest i 10, 13, chociaż 10 nie wiem, czy to nie jest sześcionóżkowa obudowa, ale 13 na pewno ma ośmionóżkową, jest 24, 25, 45, 85, różnią się generalnie wielkością pamięci flash. Tam 85 ma tego flasha aż 8 kilo, tu mamy 32 kilo. RAMu 85 ma chyba 1 kilo, o ile dobrze pamiętam. Tu mamy 8 kilo RAMu. Zegar 64 MHz w porównaniu do AVR-ka 16 MHz, chociaż akurat tego 85 on ma PLL-a, można taktować szybciej, ale nie rdzeń, a tylko peryferia, konkretnie to timery, jak dobrze pamiętam.
W czasie tworzenia nowego projektu może bardzo prawdopodobne, że środowisko będzie pobierało z serwera jakieś pliki. U mnie tego nie robi, ponieważ niedawno używałem tego środowiska z tym akurat mikrokontrolerem. Wybieramy, można by wybrać, że to jest taka wyszukiwarka na podstawie zadanych kryteriów. Można określić wielkość pamięci, peryferia, ale tu mamy płytkę, więc przechodzimy do wybierania płytki. Wystarczy wpisać część nazwy, tu G031. Pokażą się wszystkie pasujące wpisy, to jest ta płytka. Klikamy dalej. Jakoś projekt nazwiemy LED G031. Potwierdzamy na tak, aby środowisko ustawiło peryferia. W tej płytce to akurat nie za bardzo jest potrzebne, ale wręcz trochę przeszkadza, ale w innych płytkach zostaną zainicjalizowane peryferia typu UART, czy tam jakiś sterownik wyświetlacza, czy coś tam innego, co jest na płytce zamontowane. Na tej płytce mamy niewiele, bo jest po prostu jedna dioda świecąca, której akurat nie wykorzystamy. Ja tu włożyłem sobie dodatkową diodę. Dlaczego nie skorzystałem z wbudowanej? No, prosta przyczyna. Ona akurat nie jest na takim wyprowadzeniu, do którego można podłączyć jakiekolwiek wyjście któregokolwiek timera. No, chwilkę to trzeba poczekać. Nie jest to demon prędkości. Od czego zaczynamy? Tu akurat nie skorzystam z tej diody. Nie trzeba tu nic robić. Diodę podłączyłem sobie do PB0 i tu mamy timer trzeci, kanał trzeci. Nie trzeba nawet klikać, to może być stan jak po resecie.
Bierzemy timer trzeci, włączamy zegar, następnie wybieramy PWM, kanał trzeci. Teraz trochę matematyki. O, mit rozsiewany przez AVR-owców. Jak ciężko ustawić jest taktowanie ARMA. Bzdura totalna, jak mówię, rozsiewana przez osoby nieznające środowiska i mikrokontrolera. Po pierwsze, w tym przypadku w ogóle nie ruszam zegara. Zostawiam ustawienie domyślne, jakie jest po resecie, czyli taktowanie 16 MHz z wewnętrznego oscylatora RC. Co warto o nim powiedzieć? Jest kalibrowany i bez problemu zadziała na nim UART. Także w przeciwieństwie do AVR-ów, gdzie nierealne jest, aby wewnętrzny zegar użyć do traktowania UART-ów, tu jest inaczej, nie ma z tym problemu, jest zachowana ta precyzja plus minus 2%, gwarantująca poprawną pracę z UART-em. Naturalnie można tu sobie zmienić to taktowanie, ale nie ma takiej potrzeby. Teraz matematyka. Mamy taktowanie, jak tam było widać, 16 mega. Teraz prescaler ustawię sobie na maksa 2 do 16. To nam da 224 Hz. Jeżeli więc to będzie liczyło do 243, zawsze trzeba odjąć 1 tu w ustawieniach licznika, czyli 244, to da nam okres sygnału PWM dokładnie 1 sekundę. Tu sobie, żeby mieli wypełnienie 50%, musimy ustawić połowę, czyli 122. Połowę tych 243. Ustawimy automatyczne przeładowywanie licznika. I to by było na tyle co do ustawień PWM-a. Powinien na wyjściu PB0 być generowany sygnał 1 Hz z wypełnieniem 50%. Do dobrego tonu programisty należy użyć watchdoga. To jest to, o czym oczywiście arduinowcy kompletnie nie pamiętają, nie wiedzą.
Choć tak prosty program raczej się nie zawiesi, to jednak warto to na taki nawyk sobie nabrać takiego nawyku. Standardowe ustawienia prescale tego Watchdoga wbudowanego to jest 160 milisekund, o ile dobrze pamiętam, można tam oczywiście sobie to zmodyfikować. Tu akurat nie ma potrzeby, pętla główna wykona się w jakichś tam nanosekundach. Taka mała niedoróba, tego nie mogę pojąć i czasem o tym zapominam. Domyślna optymalizacja jest ustawiona na O0, czyli jej brak. Gdzieś się tu zakręciłem. To wrócimy do tej optymalizacji. Tu sobie generujemy kod, ten szkic taki startowy, to co było tam wyklikane, tu zostanie wygenerowany kod, który te wszystkie operacje przeprowadzi. Nie trzeba w niego wnikać. Tu widać inicjalizację zegara, portu wejścia, wyjścia, watchdoga, timera. Pozostaje jeszcze uruchomić PWM-a. Sam on nie wystartuje. I tu sztuczka. Naciskając Ctrl Shift powinniśmy uzyskać podpowiedź. Kolory trochę źle są ustawione. Time. No i mała skucha. Nie wiem, czemu nie pojawia się podpowiedź. Jak to Windows lubi utrudnić. Na pewno tu jest źle.
Zobaczymy, czy tu nam zadziała podpowiedź. A, już wiem, czym tu się Tu trzeba wpisać te nasze zaklęcia. O, proszę, jest podpowiedź. Ctrl plus Shift i piękna podpowiedź. Ach, jako że mamy jeden timer, tu ładnie nam podpowiada. Tu niestety też trzeba wpisać Ctrl Shift, kanał trzeci. Oczywiście tu można by teraz zmienić wypełnienie, czy zmieniać je w pętli głównej. Użyliśmy watchdoga, więc musimy go obsłużyć. No i warto uśpić mikrokontroler celem zmniejszenia poboru prądu. Przy zasilaczu sieciowym ma to mniejsze znaczenie, ale też generuje mniejsze zakłócenia. F12 lub ten młoteczek tu uruchamia, F11, przepraszam, lub ten młoteczek uruchamia kompilację. Gdy pierwszy raz jest, przy pierwszym użyciu, po stworzeniu projektu z pewnością zapyta o ustawienia debuggera. Klikamy OK, zostawiamy domyślne i będzie dobrze. O, proszę, pyta. To będzie tylko raz. Jak ktoś ma uruchomi, pisze program na kilka mikrokontrolerów, to można tu przypisać konkretny programator do danego projektu. Tak będzie wybrany to, co znaleziono. Jeżeli będzie kilka programatorów, pojawi się komunikat o tym fakcie i będzie trzeba usunąć te programatory, zostawić tylko jeden. Albo wybrać, wskazać, który tam jest, ale trzeba poznać numer seryjny. Program został wysłany do mikrokontrolera. Jesteśmy w trybie debugowania. F8 lub gdzie tu jest? Tu jest, to nie.
Dobrze, F8, tak uruchomi nam program. Ale diodka nie miga. Gdzie popełniłem błąd? O, nie nastąpił reset mikrokontrolera. Teraz dopiero. Zdarza się w STM-ach, że pierwszy, jak mikrokontroler ma czystą pamięć, wysłanie softu czasami nie powoduje startu programu. I teraz zobaczcie coś ciekawego. Program jest zatrzymany. Ja tu sobie przechodzę między tymi dwoma instrukcjami, a proszę zauważyć, że diodka miga. Wynika to z tego, że peryferia w ARM-ie, w STM32 nie są zatrzymywane po zatrzymaniu programu. Można coś takiego wymusić, żeby peryferie się zatrzymały. Z tym kiedyś pewien kłopot, jak się używało Watchdoga, on cały czas pracował i jak zatrzymało się program, to następował restart mikrokontrolera wywołany Watchdogiem. Teraz już zrobiono jakieś zmiany w tych nowszych softach, gdzie domyślnie ten Watchdog jest zatrzymywany w czasie, gdy zatrzymuje się w debuggerze. Ten sam problem był z osypianiem. No jak widzicie, pętla główna jest ciekawa, nie robi nic. Diodka miga nawet gdy jesteśmy w debugu. Teraz jeszcze poszukam tego problemu związanego z optymalizacją. Tu mamy pokazane, ile zajmuje nam pamięci flash, ile RAM, ile dostępne. Tak jak raport w Arduino. Teraz tak.
Nie mogę teraz sobie przypomnieć, gdzie to było ustawienie. Jak widać, mamy flesza zajętego 20, prawie 10 kilo, no 9,68 na miganie diodą. To wynika, taki duży kod wynika z tego, że pewne rzeczy nie są dopracowane. Na przykład, gdy używamy tylko jakiegoś tam jednego, powiedzmy, przerwania od timera, to generowany jest kod sprawdzający wszystkie kanały timera, choć używamy jednego. Podobnie w UARcie nie używamy jakiejś tam parzystości czy coś, ale jest generowany kod, który sprawdza ją. Oczywiście tam nigdy program w tę funkcję nie wejdzie, ale jest generowane. No i jakaś pomroczność jasna mnie dopadła. No sobie wolało, jak to się mówi, głowę uciąć, że to było któryś z tych dwóch zakładek. Tu mamy ustawienia. Nic, może do tematu na innym filmie wrócę. Na razie to wszystko. No jak widzicie, prawie nic nie trzeba pisać. To, co zostało tu dopisane, to było spowodowane tylko i wyłącznie tym, żeby ten kod był lepszy. Bez tego oczywiście też zadziała naturalnie Watchdoga. Jak tutaj nie będziemy odświeżać, to trzeba go tu w ustawieniach wyłączyć. Czyli jedna linijka kodu i trochę klikania załatwiło nam miganie diodą. Proszę mi pokazać, że tak prosto da się to zrobić w Arduino czy na AVR-ze. Dziękuję za oglądanie.